I tam we Włodzimierzu zaczęliśmy szukać chleba, gdzie się co da. I obok, to było na Ostrówku Włodzimierza, był młyn. I ja się tam zatrudniłem do tego młyna i też nie wiem jakim względem, ale to była grupa i Ukraińcy, i Polacy. I z początku pracowałem w tym młynie, nosiłem otręby na taką górę i później prawdopodobnie z wycieńczenia to dali mi do ładowania mąki w takim. I brat mój, Staszek, dostał się już do partyzantki we Włodzimierzu. Brat drugi to pracował gdzieś znowuż też w cukierni jakiejś u Niemców. To, co pamiętam, co mi opowiadał. Cukiernia jakaś była w Włodzimierzu. I w ten czas w tym młynie tak zawiązała się mała konspiracja, bo brat i szwagier donosili, ja między innymi, ale to i koledzy nasi, donosili żywność, broń i w czasie ładowania tej mąki to były takie sypy, o jak ten coś rodzaju wał, i zakładało się worek i taki pas się zacinało, mąka się sypywała na wymiar i w ten czas się ładowało. Krótką broń trzeba jego i to już było, człowiek już był bezsilny, bo to było taka, to człowiek się degenerował, to nie był człowiekiem, był już takim zwierzęciem po prostu. I myśmy z bratem umówili się, że będziemy uciekać z Włodzimierza. I wtedy zmówiliśmy się, który dzień, to był gdzieś w listopadzie, i udaliśmy się pieszo w kierunku na Uściług. I poszliśmy na Uściług, główny tutaj ten most był obwarowany przez Niemców, w hełmach chodzili, więc tego zboczyliśmy w kierunku chyba kilka kilometrów dalej, może półtora, dwa, może trzy, zboczyliśmy tam. I planujemy, że patrzymy się, że ludzie jakoś słabo się przeprawiają. I furmankami jednak niektórzy jechali. Jak to było, to ja nie wiem, furmankami to widać, że było przejeżdżali z ładunkiem, z dziećmi. Ale nam zaproponował człowiek, który był z boku, że nas przeprawi koniem. Myśmy się wystraszyli, no ale mówi, no dobrze, i złapał mojego brata wcześniej, konia wprowadził do wody. Do brata wprowadził też do wody, ja za nim. Bratu kazał się trzymać za grzywę tam. No i kazał, żeby nie targać, pamiętam jak on to mówił, żeby nie targać koniem, bo koń jak się nabierze woda do ucha, to może coś się stać, wystraszył nas tak. Ja za bratem chwyciłem się brata z kolei i ten koń nas przeprawił przez Bug. Przez Bug. No, to był cud drugi jakiś taki. Przeszliśmy tam.
I w ten czas już pieszo szliśmy do brata drugiego już, to znaczy drugiego, to będzie czwarty, bo rodzina nasza była 11 osób. To było 7 braci i 4 siostry. I ten brat Michał w Wiewiórce mieszkał, to jego właśnie syn zginął z rodzicami razem tam na Łanówce. Szliśmy pieszo przez Horodło, ja nie mówię w kolejności, ale pamiętam, Zamość, Biłgoraj, Szczebrzeszyn, Zwierzyniec, te wszystkie miasteczka tośmy szli i z bratem i no to chyba 14 dni pieszo, nocowaliśmy po stodołach, do Biłgoraja, pamiętam, to po stodołach, to takie gdzieś tam chlewki takie gdzieś były, tośmy się tam słomą przykrywali, pamiętam, to było okropne. Żywność nasza to było jak pomidory były gdzieś i po drodze jak się coś dało. To tak, w jednym miejscu to chleba już ona nie miała, bo się bała. I ona mówi, nie mam chleba. Akurat nie mieszała w takiej dziecce, że nie mam chleba, ale my jesteśmy głodni, to może coś posilić. Nie ma, nie ma, nie ma. I później wychodzi gospodarz, mówi, idźcie, idźcie prędko, mówi. My nie takich nie przyjmujemy, bo Niemcy by nas rozstrzelali. Mówi, bo uważają, będą was uważać, że jesteście szpiegami. Tak ci gospodarze powiedzieli. To było, nie wiem gdzie to było, przed Biłgorajem. No i w ten czas no doszliśmy już ledwie, ja mówię, jak już doszedłem do brata, to już kostki były siwe po prostu, bo to człowiek i z wycieńczenia i z tego pierwszego chodu, jak to się mówi, po nocach. No i doszliśmy do brata, brat chyba też nic nie wiedział, bo też prawie że tego. I wtedy zamierzaliśmy z bratem, bo już żeśmy byli zahartowani tymi śmierciami przed oczami, już to człowiek miał jedną, drugą, trzecią i chcieliśmy ratować, bo nie wiemy, co się dzieje z siostrą. Dwie siostry były we Lwowie i brat w Krzemieńcu. I wsiedliśmy w pociąg. Też nie wiem, jak żeśmy się dostali do Lwowa. To podał nam brat na Wiewiórce ten adres. Dojechaliśmy tam, no i siostra też nie wiedziała. No i oczywiście szok i szybko raz, dwa też, bo wiedzieli, że są morderstwa. No i w międzyczasie dojechał brat, już był u nich, brat Janek, który był w Krzemieńcu, on tam kończył liceum i kończył, chyba tam pracował w banku czy gdzieś, nie wiem. I dostał ostrzeżenie. Dostał ostrzeżenie w Krzemieńcu, jeżeli nie wyjedzie do godziny którejś 10 czy 12, to zostanie poderżnięty. Czy tam, no, to już nie ma. Kartka była na płocie. Wystraszył się i w ten czas zabrał to dzieciątko, to miała 3 miesiące. Bożena obecnie dzisiaj jest lekarzem w Legnicy. No to 3 miesiące zabrali to dziecko, zawinęli Bratową i poszli i za dwa pierścionki, 2 złote, to co mi brat tłumaczył, Niemiec pod plandeką przewiózł ich do Lwowa z Krzemieńca. I w ten czas z Lwowa załadowaliśmy się na pociągi, to już była prosta sprawa, to już nie było strachu, bo to już był nadzór jakiś. I przyjechaliśmy do tej wiewiórki, do tego brata, gdzieś uciekliśmy się. I tam się cała rodzina już spotkała. Wykopaliśmy taki duży schron, przykryliśmy to i tam żeśmy przebywali w tym schronie, reszta w stodole. I przebywaliśmy tam przez okres chyba 6 miesięcy, jak był odwet już Rosjanów na Niemców.